Cześć, jestem VapoManiak i w dzisiejszym filmie opowiem Wam o rozwiązaniach, które zwiększają retencję ciepła w waporyzatorach DynaVap. E, czyli będą to F M J, e, Golden Roast, Armored Cap e, oraz sam e, VapCap M plus, a właściwie jego tip. Dobra, gotowi? To lecimy. Zacznijmy od tego, o co właściwie chodzi z całą tą retencją ciepła. Retencja ciepła, mówiąc najprościej, oznacza, że was, wasz waporyzator pozostanie dłużej ciepły i dzięki temu będziecie w stanie wykorzystać całe nabicie w jednym, dwóch cyklach grzewczych versus trzech do pięciu cykli grzewczych w przypadku standardowej takiej konfiguracji, kiedy po prostu macie zwykłego kapa, którego ogrzewacie, ogrzewacie palnikiem czy, czy grzałką indukcyjną. Czyli krótko mówiąc, mniej roboty z podgrzewaniem, a, a więcej samej inhalacji, więcej, więcej pykania na, na jednym podgrzaniu. No, a dodatkowo wszystkie te rozwiązania, które zaprezentuję w tym filmie, one eliminują konieczność obracania waporyzatora w trakcie ogrzewania. Czyli koniec z całą gimnastyką przy ogrzewaniu i można po prostu trzymać waporyzator w jednej pozycji albo wręcz zamontować go na bongu i ogrzewać go palnikiem i korzystać. No i to jest bardzo wygodne. E, dobra, to zacznijmy. Pierwsza, pierwsze rozwiązanie to jest F M J, czyli Full Metal Jacket e, produkcji The Simrell Collection. E, jak widzicie, mój jest już trochę odbarwiony. Oryginalnie one są takie ładne, e, to jest taki miedziany kolor, bo one są z miedzi. E, no i to jest pierwsze rozwiązanie, które przyniosło retencję ciepła do, do świata DynaVap. E, F M J jest właśnie, jak już mówiłem, z miedzi, co u części osób budzi obawy o odgazowywanie tlenku tej miedzi podczas ogrzewania. W mojej ocenie ryzyko jego wdychania jest, jest znikome, ale, ale nie o tym teraz. F M J nie trzeba obracać podczas ogrzewania. Jeśli ogrzewamy go do kliknięcia, to, to najczęściej są to dwa podgrzania, żeby, żeby wykorzystać całe nabicie. A jeśli podgrzewacie chwilę po kliknięciu, no to, to oczywiście jedno podgrzanie. A on zapewnia dość długie utrzymywanie ciepła, ale wciąż wydaje mi się, że najkrótsze z tych rozwiązań, które tutaj będziemy omawiać. Co jest ważne, F M J nie współpracuje z grzałkami indukcyjnymi, no i jest dość gruby, czyli, czyli na przykład do VapeTube'a Mini już nie wsadzicie waporyzatora, który będzie miał F M J na kapie. No i to jest ważne, F M J pasuje tylko do Captive Cap, czyli jeśli macie starszy typ kapa, no to może on wam po prostu się zsunąć, co może być niebezpieczne, bo możecie się oparzyć. Koszt F M J w Polsce bez promocji to sześćdziesiąt pięć złotych. Dobra, drugie rozwiązanie to jest nakładka Golden Roast marki Highlabs. No i to jest tak naprawdę udoskonalona wersja F M J. A tutaj miedź została pokryta cienką warstwą złota próby dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, co zwiększa bezpieczeństwo eksploatacji i zapobiega brzydkim odbarwieniom, które są typowe dla, dla F M J.
Przyglądałem mu się bardzo uważnie po takim hardkorowym dość go ogrzewaniu. Jasne, trochę zmienia kolor, w sensie mniej się błyszczy, ale nie jest to takie odbarwienie. No, więc wygląda to o wiele lepiej na dłuższą metę. Golden Roast zachowuje się nieco inaczej niż F M J. Wprawdzie pozostaje ciepły przez podobną ilość czasu, zapewnia podobne wrażenia, ale nagrzewa się nieco szybciej. No i również nie trzeba go obracać podczas ogrzewania. Również pasuje tylko do Captive Cap i również nie współpracuje z grzałkami indukcyjnymi. Natomiast jest cieńszy, dzięki czemu na przykład cap z, z nakładką Golden Roast mieści się do VapeTube Mini. No i to jest, to jest fajna sprawa dla mnie, na przykład osobiście ma to duże znaczenie, że, że jestem w stanie jedno i drugie zmieścić w tym przenośnym futerale. Cena Golden Roast bez promki to pięćdziesiąt dziewięć złotych. Dobra, trzecie rozwiązanie to jest Armored Cap, czyli długo wyczekiwana odpowiedź DynaVap na F M J, ale też urządzenia takie jak na przykład Anvil. E, Więc jest to Captive Cap z takim dodatkowym stalowym pancerzem. Zobaczcie, że zresztą jak one się prezentują jeden koło drugiego. No, Armored Cap jest wyraźnie grubszy. No i to jest po prostu dodatkowa, dodatkowa ilość blachy stalowej, m, która sprawia, że, że ta masa termiczna jest o wiele większa i, i też retencja ciepła jest w związku z tym o wiele większa. No, no i Captive Cap działa zupełnie inaczej niż te nakładki, ponieważ nie mamy tutaj do czynienia z miedzią, a, a ze stalą nierdzewną, która zachowuje się inaczej. Armored Cap również nie wymaga obracania podczas ogrzewania, natomiast warto go oznaczać w tej części przeznaczonej do, do wydłubywania suszu, moim zdaniem, no bo im niżej go będziecie ogrzewać, tym wyższa będzie temperatura i takie ogrzewanie go tutaj na dole moim zdaniem nie jest wystarczające do pełnej ekstrakcji w jednym cyklu grzewczym, natomiast jeśli będziecie ogrzewali go gdzieś tak w okolicach Y tutaj, albo nawet N, no to będziecie w stanie wykorzystać całe nabicie w jednym, w jednym cyklu grzewczym. No, ogrzewanie do kliknięcia tutaj pozwala na pełną ekstrakcję. Nie radzę ogrzewać po kliknięciu, bo, bo może to się źle skończyć, jeśli ogrzewacie trochę, trochę niżej. No i ogólnie czasami mam wrażenie, że ekstrakcja jest nawet zbyt mocna, to znaczy susz jest taki już trochę przegrzany, prawie czarny. No, więc musicie znaleźć jakiś złoty środek i to pamiętajcie, <clears throat> nie chodzi tylko i wyłącznie o miejsce, w którym ogrzewacie, ale też o wielkość płomienia, bo ona też jest tutaj istotnym czynnikiem, jeśli chodzi o temperaturę wewnątrz komory. No, natomiast największą wadą Armored Cap, poza jego ceną dwieście dziewięć złotych, jest czas nagrzewania i stygnięcia. On jest bardzo długi. No i ogólnie się przegrzewa. No, a potem trzeba jeszcze dłużej czekać na odkliknięcie i ostygnięcie kapa, żeby można było zajrzeć do środka. A, no i korzystając z niego też bardzo się nagrzewa body waporyzatora. W ogóle DynaVap mówił mi, że, że oni odradzają korzystanie z Armored Capa z innymi body niż oryginalne, no bo krótko mówiąc można się poparzyć.
No, więc to jest w sumie pewna wada, to, to nagrzewanie. Wiadomo, że w przypadku M plus jest ono jeszcze większe z racji na, na brak żeberek chłodzących. No i choć wprawdzie Armored Cap działa z każdym tipem i z każdym modelem DynaVap, to moim zdaniem lepiej sprawdza się na tipach stalowych. Po prostu ta retencja ciepła w nich również jest naturalnie większa niż w tytanie. No, więc Armored Cap to jest jedyne w sumie rozwiązanie z tych do retencji ciepła działające z grzałką indukcyjną, w sensie oficjalnie działające, no bo wiem, że też ludzie testowali na różne sposoby różnymi grzałkami i mieli dobre efekty nawet z F M J. Natomiast to jest jedyne rozwiązanie oficjalnie przeznaczone też do użytku z grzałkami indukcyjnymi. No, natomiast w mojej ocenie nie działa to jakoś super z grzałką, wolę zdecydowanie z palnikiem. A, a też podobno do niektórych grzałek się nie mieści, bo jest za szeroki. No, no i jego wadą jest też cena, o której wspominałem. Bez promocji jest to, jest to dwieście dziewięć złotych, więc zdecydowanie warto na to akcesorium polować podczas wszelkich większych promek. No, dobra, lecimy dalej. Ok, no i ostatnie rozwiązanie to jest VapCap M plus, a konkretnie jego tip. No i tutaj to rozwiązanie jest właśnie wbudowane, wbudowane w ten tip, czyli wystarczy ogrzewać VapCapa w alternatywny sposób, czyli poniżej kapa. Tutaj macie takie kropki, ich nie wolno przekraczać, czyli one wypadają tak nieco poniżej, poniżej krawędzi dolnej kapa. I teraz do wszystkich osób, które ogrzewają właśnie poniżej kapa i mówią, że susz im się przypala, pamiętajcie, że też, tak jak wspominałem, wielkość płomienia jest tutaj istotnym czynnikiem. Więc jeśli ten płomień będzie zbyt duży, no to jasne, to po prostu ten susz przypalicie. Spróbujcie zmniejszyć płomień, tak żeby miał centymetr, półtorej, półtorej i, i spróbujcie wtedy. Moim zdaniem działa to wtedy o wiele, o wiele lepiej. No, w każdym razie prawidłowo ogrzewany M plus zapewnia podobne wrażenia do Armored Cap, czyli krótko mówiąc działa świetnie. No i fajne jest to, że nie wymaga żadnych dodatkowych akcesoriów, prawda, że to jest wbudowane w VapCapa M plus, no i też w jego cenę, która jest oczywiście wyższa, jak żeby nie było. No, w każdym razie nagrzewanie i stygnięcie jest tutaj szybsze niż w przypadku Armored Cap, no ale działa to równie dobrze, jeśli chodzi o skuteczność ekstrakcji. No, natomiast szkoda, tak jak mówiłem, że M plus jest taki drogi, no bo bez promki kosztuje czterysta sześćdziesiąt dziewięć złotych, a tego tipa póki co nie kupicie przez najbliższym, w najbliższym czasie osobno, natomiast za jakiś czas oczywiście się pojawi, natomiast DynaVap zwykle czeka tak około roku, albo przynajmniej jakiejś jego istotnej części, zanim wypuści to osobno, prawda? No, dobra, słuchajcie, podsumowując, wszystkie przedstawione rozwiązania działają dobrze, natomiast moim zdaniem najlepiej sprawdza się Armored Cap i, i VapCap M plus. Armored Cap jest świetną opcją dla osób, które już posiadają jakiegoś VapCapa, podobnie zresztą jak te pozostałe nakładki. Natomiast jeśli dopiero planujecie wejść do, do Dynaverse, do świata DynaVapu, i, i do butanowych waporyzatorów, no to polecam Wam zacząć od M plus, no bo tutaj macie już wszystko, że tak powiem, na starcie i waporyzator, który oferuje tak naprawdę dwa tryby, prawda? Ogrzewania standardowego, jak każdego VapCapa, no i takiego ogrzewania z tą, z tym, z tą retencją ciepła, które pozwala na tą ultra szybką ekstrakcję i, i wszystko, co się z tym wiąże, prawda? Wielkie buchy, mocne efekty i tak dalej, i tak dalej. No, więc to byłoby tyle na temat retencji ciepła. Natomiast bardzo jestem ciekaw waszych uwag, pytań i spostrzeżeń, więc zapraszam wszystkich do dyskusji w komentarzach. Dzięki za uwagę i pamiętajcie, że jeśli ten film wam się podobał, to będzie mile widziane, jeśli zostawicie łapki w górę, jeśli będziecie subskrybować mój kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie. No i oczywiście, jeśli będziecie wpadać na, na kolejne odcinki. A, a propos wpadania, w opisie tego filmu macie też linka do Discorda Vape Herbs Hub, do którego zapraszam was do dołączenia. Podobnie jak do grupy na Facebooku Waporyzacja Ziół Leczniczych. Wszystko to są miejsca, gdzie możemy sobie podyskutować o waporyzacji, więc myślę, że warto, żebyście tam byli, krótko mówiąc. Dobra, dzięki, na razie, cześć. Cena bez promki pozłacanego Golden Roast to pięćdziesiąt. Dobra, powaga. A, no i jego również nie trzeba. Staram się zachować powagę. Okej.